Dzień dobry, dobry wieczór, moi drodzy. PL3 Raport. Zaczynamy jak zawsze eksportowy duet Łania Nowak. Witam Ciebie serdecznie.
Witam Ciebie i wszystkich Was.
Dokładnie tak. Zaczynamy. Co w trawie piszczy na dzień dobry. W Ekstralidze, bo od tego tutaj poziomu zaczynamy. Informacja czwartkowego wieczoru. Predatorsi wygrywają pierwsze spotkanie tego sezonu z Foxem. Przegrywali 2-0 już nawet, podgonili, no ostatecznie udało się jedną bramką wygrać. Predatorsi w tym sezonie wszystkie mecze mają wyrównane. Przegrywali do tej pory dwoma bramkami, jedną bramką. Teraz sytuacja się odwróciła, los się do nich uśmiechnął, a więc można powiedzieć, że tutaj szczęście się do zera sprowadza.
Tak, no tak jak mówiliśmy w zeszłym tygodniu, te drużyny, które jeszcze nie wygrały, będą dołączać do grona tych, które już wygrały. No i mamy Predatorsów, tak jak mówiliśmy, będą punktować, zaczęli. No Fox dzisiaj niestety, ale pewnie też zwycięstwo do nich też dotrze.
Tak, też mi się wydaje, tutaj w Ekstralidze mamy tylko dwie drużyny, które jeszcze nie punktowały. Tych drużyn już coraz mniej jest w całych rozgrywkach, bo już poniżej 20, więc tutaj dosyć szybko to wszystko spada. W drugiej lidze tutaj, w drugiej A może tak, bo mamy przecież dwie grupy, mamy grupę A i grupę B. Admetal jest pierwszy, 5 spotkań, 5 zwycięstw, 25 bramek strzelonych, 15 bramek straconych, 15 punktów, a więc tutaj ta piątka się bardzo często przewija.
Admetal ma też ten komfort, że faktycznie ma jeden mecz więcej niż wszystkie inne drużyny, czyli po 4 tygodniach już, mamy czwarty tydzień, po 4 tygodniach mają 5 spotkań, być może to się później wyrówna, no ale mają komfort ten, że rzeczywiście są na pierwszym miejscu, no i mają tam kilka punktów przewagi. Korporacji drugie miejsce bez porażki, natomiast już z remisem, także no też fajna liga, ale wydaje mi się, że Admetal zrobi wszystko, żeby nie odpuścić już tej ligi.
Tak tutaj wtrącę, bo mówi, że mają tą przewagę większej ilości spotkań. Żabka też ma 5 spotkań, ale jakoś tak troszeczkę tych punktów mniej. Aczkolwiek, no nie, oddajmy Żabce. 3 porażki, wszystkie jedną bramką.
Tak, no Żabka to taki zespół faktycznie z mocnym charakterem. Ma sporo pecha, no przegrywa się jedną bramką, to często można rzeczywiście przegrać przez przypadek nawet, no ale przypadki też zaliczamy i faktycznie Żabka jest troszeczkę niżej. No ale wracając do Admetalu, do Korporacjów, to myślę, że to są takie dwie ekipy, które raczej będą robić wszystko, żeby być na szczycie do końca sezonu.
Przypadki chodzą po ludziach, przypadki chodzą po żabach również. Widziałem ostatnio kilka rozjechanych.
Śmieszne.
A tak a propos. Druga liga, grupa B. Tutaj też no wiele się działo w tym tygodniu. Też mamy już tylko dwie drużyny bez punktów. Pierwsze zwycięstwo spoza studio, czyli naszego medalisty z jesieni. Można powiedzieć długo, no bo to trzecie spotkanie i dopiero ta wygrana, więc spoza długo, długo czekało. W meczu przyjaźni przeciwko Eleko wygrali. Tutaj małe oszustwo chciał Rafał Hoppe zastosować. Bramkarz Eleko, nie udało się. Troszeczkę go tutaj przykróciła ta sytuacja, o której mówię. Ci, którzy tam byli na tym boisku, no to wiedzą, o co chodzi i myślę, że też tutaj się mogą uśmiać w tym momencie. Gratulujemy spoza, no bo ta ekipa może nie, <laughs> to też tutaj taki mały wrzut do Adriana Ogródka, może nie zasługuje na podium, ale na pewno na górną połowę tabeli.
Nie wiem za bardzo, o co chodzi, więc pewnie się dowiem później. Natomiast rzeczywiście, no, spoza studia pierwszy mecz wygrany. Wiemy też, że oni się niedługo pojawią w nowych dresach. To zapowiadaliśmy, także też nie możemy się doczekać, aż zadebiutują.
Nie ma jak to kupić dresy na zbliżające się lato.
No tak. Tutaj faktycznie, no ale wieczory są jeszcze zimnawe, także zobaczymy. No Pingwin rozpoczął rozgrywki, wzmocniony, no ale o tym może rzeczywiście w przeglądzie prasy kolorowej. 10-0 pierwszy mecz, no i no 0, 10, nie ma o czym mówić. Pingwin pokazał, że jest klasa, no i też w nowych strojach, także bardzo fajnie.
I Krystal, trzeba tutaj też przyznać, że no jednak miał frekwencję odpowiednią. Może kilku zawodników tam się nie pojawiło, którzy o jakości tego zespołu świadczą, ale jednak to nie było tak, że zawodnicy Krystala mieli ławkę praktycznie maksymalnie okrojoną, grali bez zmian albo grali jednego zawodnika mniej. Tutaj Pingwin po prostu niesamowicie rozpoczął ten sezon wiosenny. W trzecich ligach tutaj też mamy dwie grupy, wiadomo. Multum spotkań kończonych jedną bramką, remisy były, no dużo, dużo, dużo się działo. W meczu na szczycie trzeciej A Dafro Zieleń wygrywa ze Skillsami. Tutaj był mecz o miano niepokonanego, o utrzymanie tego miana.
Tak, no i zwycięstwo Dafro Zieleń 2-1, czyli generalnie bardzo mało bramek jak na mecz Dafro. No i tak, no Dafro rzeczywiście z kompletem punktów, bardzo fajnie to wygląda. RB Lipce, pierwsze zwycięstwo na Gedanii, to na pewno, więc wydaje się, że rzeczywiście ta trzecia liga też już powoli się rozkręca.
Jak byliśmy przy trzeciej, no to dalej mamy czwartą, tutaj przeskoczę już od razu do czwartej A. No nie możemy tego nie powiedzieć. Hotel Orle, dwa mecze, dwa zwycięstwa, jedna stracona bramka.
No nie poznaję tego zespołu.
Ja też nie, rzeczywiście po dwóch meczach i wydaje się, że czekamy na derby Hotel Orle kontra Galacticos. Dwie drużyny, które jeszcze meczu nie przegrały i może któraś będzie już musiała ten mecz przegrać. No i Hotel Orle faktycznie, no, nie przyzwyczaił nas do zwycięstw wielu, a tutaj już na razie 6 punktów, super to wygląda.
No jeśli Hotel Orle podtrzyma tę pasę, jeśli Hotel Orle, powiem więcej, jeśli awansuje z tej czwartej ligi do trzeciej, zamykamy interes.
No chyba tak i idziemy w hotelarstwo.
<laughs> Świat się skończy, proszę Państwa. Maciek, myślę, że nie ma tutaj do mnie pretensji. To człowiek, który ma dystans do takich rzeczy. Gratulujemy, no bo ten Hotel Orle, kto by się spodziewał, że po dwóch meczach będzie miał komplet punktów, 8 bramek strzelonych, jedną straconą. Statystyki chyba lepsze niż przez ostatnich 12 sezonów. Nie chcę nawet myśleć, nie chcę wybiegać jakby tutaj w przyszłość za daleko, bo wiem, jak wyglądały zakończenia sezonu w hotelu Orle. W momencie, kiedy ten hotel Orle zdobywał 3 punkty, 0 punktów czasami w całym sezonie i strach pomyśleć, jakie będzie zakończenie sezonu, jeśli hotel Orle zdobędzie 20 punktów, 25, nie daj Boże, będzie awans. Trójmiasto będzie trzeszczało.
To się zgadza, zobaczymy. No teraz faktycznie troszeczkę wzmocniony ten Hotel Orle i pewnie to jest też powód tych zwycięstw, ale fajnie, no zawsze cieszymy się, kiedy te ekipy, które nie wygrywają, wygrywają.
No, święte, święte słowa. Tyle, jeśli chodzi o nasz pierwszy dział. Teraz zapraszamy już na drużynę tygodnia. Zobaczymy, na kogo teraz tutaj gilotyna spadła i kto przegra mecz w przyszłym tygodniu. Drużyna tygodnia. Nowość pewnego rodzaju, bo nie ekipa z czwartej ligi, nie ekipa, która debiutuje u nas w rozgrywkach. No, może pośrednio, ale drużyna tym razem z poziomu wyższego, z jednego szczebelka wyżej, czyli trzeciej ligi.
Dafro Zieleń, czyli ekipa, którą znamy z poprzedniej nazwy, my znamy jako Eurostyl.
My znamy.
No i zawodnicy chyba dość znani z trójmiejskich boisk. Rzeczywiście mają komplet punktów, fajnie wygląda to, jak grają, tak jak wspominaliśmy wcześniej, ze Skillsami zagrali o miano niepokonanego, udało się wygrać 2-1, może nawet nie udało się, po prostu wygrali 2-1, no i mają szansę w dalszym ciągu zachować komplet zwycięstw do końca sezonu. Ale wiadomo, za tydzień przegrają, także
No, dlatego ich nominowaliśmy, ponieważ rywale nas o to poprosili. Także Dafro Zieleń w przyszłym tygodniu w meczu przeciwko Spie poniesie pierwszą porażkę. Do tej pory bardzo mało ten zespół tracił bramek, bo z konkretcami jedną, ze skillsami jedną, z młodymi bajecznymi technicznymi dwie. No i DNV tych bramek najwięcej im wbiło, bo 3. Nie można powiedzieć aż 3, bo 3 to też nie jest jakaś wielka liczba powalająca, jeśli chodzi o warunki naszych rozgrywek, ale ta defensywa widać mocno się trzyma i jest niesamowicie zgrana.
To się zgadza. Mamy Pawła Grabowskiego, który też już na boiskach PL3 wybiegał bardzo dużo minut. W tej chwili chyba 5 bramek, zdaje się, ale tam tych strzelców z 5 bramkami jest kilku. No jest naprawdę solidna ekipa, nie najmłodsza, jeżeli mogę tak powiedzieć, bez urazy oczywiście, doświadczona.
Doświadczona.
Także fajnie, oni tam, z tego co pamiętam, jakiś jeden mecz, chyba przeciwko młodym bajecznym technicznym wygrali bardzo wysoko, a grali bez zmian, o tym chyba już też wspominaliśmy. Także to też pokazuje, że jest spory, spory fajny kolektyw i że rzeczywiście to fajnie funkcjonuje.
No do tej pory zdecydowany lider, w zasadzie lider od samego początku tego sezonu, bo Dafro w pierwszym tygodniu wygrało i pamiętam, że od razu na tym szczycie się znalazło. No i też miało ciężkich rywali, bo konkreci, no to mocna ekipa. Może po tabeli tego nie widać, ale jednak Skillsi też do tej pory niepokonani, a Dafro z nimi wygrywa. Wspomniałeś o Pawle Grabowskim, tutaj kogo jeszcze mamy? Piotra Augustina, Radka Bzowskiego, Pawła Cisewskiego, Macieja Fredę, Daniela Frosta, Dariusza Frosta, Dawida Frosta, Pawła właśnie Grabowskiego, Mateusza Janiszyna, Andrzeja Mechlińskiego, Adriana Stasiaka oraz Artura Śmieszko. Trio Frostów. Co ty na to?
Spoko, w porządku, bardzo, bardzo fajnie, tak.
No to właśnie tego oczekiwałem, takiej szerokiej wypowiedzi, która ten temat tutaj diametralnie wyczerpie. Dafro Zieleń, tak jak zawsze odsyłamy też na stronę, bo ten artykuł oczywiście o drużynie tygodnia się pojawi. Patryk wam wręczy voucher na pizzę. Będziecie mogli pójść, przemyśleć, dlaczego wam tak dobrze idzie i dlaczego jeszcze nie przegraliście.
Sprawdźmy, kiedy grają.
A co to zmieni?
Bo może ty przekażesz ten voucher. <laughs>
Widzisz, ja już dokładnie znam terminarz. Wtorek, 18 kwietnia, Patryk będzie wam ten voucher wręczał. Boisko AWF-u tutaj, tuż za halą, przy której teraz obecnie jesteśmy. Zgadza się?
Zgadza się. Tak się teraz zastanawiam, bo powiedziałeś, że trio Frostów, bo Dafro kończy się na Fro. I może to ma coś z tym wspólnego.
No to może zapytamy się. Ciekawe, ciekawe tutaj. Jest późno, nie ukrywamy. Czwartkowy wieczór jest późno, ale Patryk dalej w formie, Patryk dalej myśli. Także to nam się podoba. Drużyna tygodnia, gratulujemy. Dafro Zieleń, trzecia liga, grupa A, lider tejże ligi. No to dobra, no to lecimy dalej. Trzeci dział przed nami. Co warto wiedzieć?
Wszystko, wszystko, wszystko warto wiedzieć, ale dzisiaj chcieliśmy poruszyć temat majówki. Niektórzy już o tym terminie wspominają, niektórzy już mówią o tym, że mają pewne plany poczynione, ale my, jeśli będzie to możliwe, chcemy grać.
Chcemy grać i rzeczywiście gdzieś tam czekamy na informacje od was, czy jesteście w stanie zebrać się któregoś dnia. Będziemy kombinować, żeby można było gdzieś tam ułożyć chociaż jeden dzień rozgrywek, może dwa, zobaczymy. No, miejmy nadzieję, że się uda i że faktycznie będziemy chociaż jeden dzień tak.
Masz taką nadzieję?
Ja mam taką nadzieję, ogromną taką nadzieję, że będę mógł chociaż jeden dzień z wami spędzić tak naprawdę.
Jeden z wolnych dni, który w zasadzie był zaplanowany wcześniej odpowiednio.
Szybciej skończymy ligę wtedy, tak? Wiadomo. Także jeżeli chcecie na przykład, nie wiem, macie jeden mecz mniej niż lider, chcecie być na pozycji lidera, a lider będzie pauzował, to jest dobry pomysł.
No tak. Gdzieś tam tego drugiego pewnie będziemy próbowali coś zorganizować, ewentualnie 4 maja, czyli nie w święta, ale jeśli się oczywiście zbierze grupa pozwalająca na zapełnienie boiska, to i w święta coś byśmy zorganizowali. Będziemy się kontaktowali z wami w tej sprawie, z kapitanami waszych drużyn, którzy nas poinformują o tym, czy chcecie grać, czy też ten tydzień majówkowy pierwszy będziecie chcieli odpuścić. A jeśli już wiecie, no to możecie też do nas oczywiście napisać, zadzwonić, poinformować nas o tym, żebyśmy też już odpowiednio wcześnie mogli tutaj sobie to wszystko zorganizować. Także pierwszy tydzień maja dla chętnych, a my po prostu jesteśmy w blokach i czekamy na rozwój sytuacji. Jeśli będziecie chcieli, no to pokażmy te uśmiechy. Jesteśmy gotowi. <laughs> Dokładnie, dokładnie tak. No to w sumie tyle, jeśli chodzi o dział Warto Wiedzieć. Myślę, że tutaj ten temat został wyczerpany krótko, zwięźle i na temat. A przed nami już ostatnia partia tego PL3 Raport. Przegląd prasy kolorowej, nasz ulubiony dział, w którym możemy się merytorycznie wypowiadać na dowolne tematy, o których nie mamy pojęcia.
Tak, no to jest nasze motto, nie znam się, to się wypowiem.
No tak w sumie zawsze jest.
Tak w sumie zawsze jest, także pamiętajcie, że zawsze możecie być najmądrzejsi w towarzystwie. No co się działo? No mamy transfer Pingwina, o tym mieliśmy wspomnieć. Pingwin pokazał się z bardzo dobrej strony, wygrywając 10-0. 7 bramek strzelił Marek Przybyłek, który występował wcześniej w wielu ekipach, między innymi Żuraw M3 oraz Hotel Orle, tak?
Nigdzie go nie chcieli i w końcu trafił do Pingwina.
Trafił do Pingwina, Hotel Orle zaczął wygrywać, a Pingwin nie przestaje wygrywać. Także transfer dobry.
Bo to nie jest tak, że Pingwin kupił Marka Przybyłkę, tylko Hotel Orle Zapłacił, żeby Marek Przybyłko grał w Pingwinie. A więc dopłacili do tego interesu chłopacy z hotelu Orle, bo wiedzieli, że Marek Przybyłek jest ich tutaj najsłabszym ogniwem i jeśli on odejdzie z tego zespołu, to oni zaczną wygrywać.
To coś w tym jest, zobaczymy, jak tam dalej to wszystko się potoczy. No co, z ciekawostek, dzisiaj byłem świadkiem, jak Cezary Januszkiewicz kupował nowe buty w R-GOL-u ze wszystkich swoich wygranych voucherów z ostatniego czasu, także być może wystąpi w nowych butach, tak jak ostatnio Błażej Moszczyński. Więc być może zobaczymy Cezarego w nowych butach i w dobrej formie właśnie, ale nie, to nie on.
Już dzwoni. To nie on. Myślałem, że chciał tutaj porozmawiać na temat tych że butów i tego zakupu. No zobaczymy, jak te buty będą grały, chociaż myślę, że Czarek jest na tyle dobrym zawodnikiem, że i na boso by sobie poradził. Nie, dobra, okej, masz rację. <laughs> To a propos R-GOL-a i zakupów, wiemy też, że w tym tygodniu Rafał Nieśmiała z Kubą Chodorowskim byli zrealizować bon z sezonu zimowego. No i no niestety, muszę o tym powiedzieć, byli na pizzy, a potem grali spotkanie wieczorem, przynajmniej Rafał, bo go spotkałem. No tak nie można robić. Ja wszystko rozumiem, ale jeść pizzę przed spotkaniem to karygodny błąd.
No ale co do voucherów ich, to mówmy o pizzy.
Nie, mówmy o pizzy.
No pizzę można, a nawet trzeba, nie słuchajcie Mateusza, piwa pić nie wolno. A co do voucherów, no to szkoda, że je wydali, bo na pewno są ich ostatnimi voucherami w tym roku. <laughs> Także, znaczy może nie w tym roku, zobaczymy, gdzie będą grali jesienią, także zobaczymy.
Ale Rafał był zadowolony, nowe spodnie, także tutaj dobrze się prezentował na tym boisku. Na koniec poprosił o zdjęcie na Tindera, bo to nowe spodnie, więc musi się pokazać dalej. Musi to pójść w świat, moi drodzy. Takie jest właśnie PL3. Ono się nie ogranicza tylko do naszego portalu, do naszego fanpage'u, tylko również Tinder i co tam jeszcze, nie wiem.
Ja też nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest w ogóle, ale tak, wiemy, co robicie, wiemy, gdzie się szwędacie, co kupujecie i co jecie, także uważajcie na siebie.
No, chyba już więcej nie muszę dodawać. Pełna inwigilacja. Także w sumie, no co, jesteśmy w Polsce.
Jesteśmy w Polsce, a tu nie pić nie wypada, tak mi się skojarzyło pierwsze co, także, ale to dopiero w wakacje, także.
No nie wiem. Chyba po tych świętach tutaj, o właśnie, chciałem mówić, coś tutaj przybyło, ale właśnie znikło przed chwilą.
Marek Przybyłek.
Przybyłek, tak, przybytek. Dziękujemy wam, moi drodzy, za ten odcinek raportu. Odcinek numer 4, piąty za tydzień. Oglądajcie nas, będą znowu rzeczy poważne i troszeczkę mniej poważne. A co to będzie? No to się przekonamy za 7 dni. Dzięki piękne, do zobaczenia.
Do zobaczenia, do zobaczenia.